Tymi dziećmi, jak na moment jesteś potężnym charakterem, który dużo wniósł do internetu.
It is very fun to see Sprites though.
Nie no, bardzo mi miło, ale bo to jest jakby...
It's like, I'm gonna save it. Doesn't really matter. That is an interesting play to do.
Ja nie wiem, może to jest bardzo dziwna perspektywa z mojej strony.
Probably, yeah. What you do?
Mnie to nie jest tak, że mnie to dotknęło.
Would you? Sometimes that
Mnie frustruje brak zrozumienia, dlaczego ktoś mógłby chcieć wbić szpilę tak po prostu.
I think there's actually a world where as we are wrapping
Ja mówię, mimo tego, że ja tyle lat działam w internecie, ja nie rozumiem, po co ktoś, jakby, dlaczego to jest dla kogoś, dlaczego komuś to daje spełnienie.
up, where you could maybe run you're like, oh, I could
Albo idąc krok dalej. To jest dla mnie smutne, że tacy ludzie są. Wiesz, co chodzi?
actually win a showdown with something like Spokesman.
Więc jakby, mówię, to nie jest tak, że mnie to dotknęło.
Yeah, I mean, Jim is in a spot
Dotyka to mnie fakt, że kolana mnie napierdalają w wieku 27 lat. To jakby to jest faktyczny stan rzeczy.
and your
To, że jakiś random Maciek 15 coś takiego napisze, to mnie nie dotyka per se.
send in all, even if they're still getting that.
Tylko mówię, to chodzi o taki dysonans poznawczy wręcz.
I would
Ale to whatever, whatever, skip. To jakby skip tematu, nie? To nie ma sensu.
trying to go to both.
Czy mam koszulki worldsowe? Mam.
Discard a card so that you can keep some extra cards with that Vi and
Mam. To zaraz pokażę, zaraz pokażę.
the Sprite plus like a Stupefy if possible. I love
Ale tak, ale one są, szczerze, te koszulki worldsowe mają jeden problem.
don't discard more cards, which means Jim really likes what he has.
One są płytkie. W sensie one, karty z nich wyskakują.
Building more units onto the board, we don't want to have to do so.
Ja szczerze nie polecam tych koszulek. Karty z nich normalnie wyskakują. Jest tak, że runy one są na krawędzi.
We have. I mean, we're thinking about it. We have 6 runes to play with. Again, I don't think I've seen Jim have more than 6 runes the entire match. Yeah, Jim here has a lot of options.
Więc ja... Ale to jest ten sam problem miałem z katanami.
Discard cards that way to really make sure this Vi
Wiesz, co chodzi? Stary, to ja ci pisałem, to nie była szpila. Jak chcesz, to mogę wyjść na scenę i to wyjaśnić.
where you make it bigger to it's not even good enough here.
Nie no, skip raczej.
Yeah.
Ale widzę, że masz co robić, więc tylko napiszę, że lekko pod publikę dosłownie odpaliłeś kamerę, zacząłeś płakać i zapomniałeś o temacie.
Thought about seeing the Falling Stars from K-Dog. Instead, it's coming in from Jim. Units that's going to actually Sprite Mother and the Ravenbloom.
Kurwa!
Now only having to deal with a
Dobra, dobra, to kulturalnie wytłumaczę. To co, to czekaj, czekaj, bo może to trzeba naprawdę wytłumaczyć. Uwaga. To, co widzisz w internecie, to jest mały wycinek rzeczywistości. Rozumiesz? Bo może tego nie rozumiesz. To ja w tym momencie ci to tłumaczę. Jak? Być może nie dorosłej osobie, która jeszcze nie do końca rozumie, jak działa świat. Tak całkowicie uczciwie. To, co widzisz w internecie, to jest mały wycinek rzeczywistości. To, że ja poszedłem na wywiad do Kołet, przykład, i tam zostałem o to zapytany. I wydarzyło się to w słabym dla mnie okresie w życiu dodatkowo, gdzie byłem emocjonalnie vulnerable, nie wiem, jak to nazwać po polsku. Złapało mnie to z zaskoczenia, ba, tam nawet była przerwa robiona w tym nagraniu, bo się nawet Dave z Piotrkiem zdziwili, że tak zareagowałem. Podatny, tak. Zdziwili się, że tak zareagowałem.
Spoiler! To nie jest tak, że ja w tamtym jednym momencie tylko to przeżywałem. Chcesz znać prawdę? Proszę bardzo. Brzydzę się sobą, rozumiesz? Nie jestem w stanie uwierzyć w to, że jako człowiek mógłbym na przykład znaleźć kogoś sobie do współżycia. Znaczy nie, że seksu, tylko po prostu znaleźć osobę, z którą mógłbym żyć partnersko. Bo ja sam nie mogę na siebie spojrzeć w lustrze. Tego chciałeś usłyszeć? Że cały czas mam z tym problem? Tylko jedyna różnica polega na tym, że w tym momencie nie płaczę przed kamerą? Proszę bardzo. Usłyszałeś to. Tak dalej jest to problem. Witam. Czy nie mogę tego zmienić? Pewnie mogę. Ale uwierz mi, że jeżeli próbujesz coś takiego zmienić 11, 12 razy w ciągu swojego życia, a przy okazji masz bardzo niestabilny tryb życia, a do tego masz ADHD i miałeś stany przeddepresyjne i prowadzisz tryb życia freelancerski, który generuje zero stabilności, to gwarantuję ci, że nie jest to najprostsza rzecz w moim życiu do zrobienia. Jesteś usatysfakcjonowany? Czy mogę to zmienić? Pewnie tak, w idealnych warunkach, gdybym się nie zajmował niczym innym, gdybym się skupił tylko na tym, ale nie potrafię. Po prostu. Nie potrafię. Nieważne, co bym robił i co robiłem, nie potrafiłem tego zmienić. Dlatego teraz, jeżeli pozwolisz, utniemy ten temat, a ja skupię się na czymś, co daje mi przyjemność w życiu. Okej? Super. Dobrze. Puszczę stream.
But that Vi, probably Jim's lifeline, trash here.
4 minutki przerwy idę ochłonąć.
Now probably needs a really new plan. <laughs>
Unaccelerated Kai'Sa, though, J-Dog being okay with staying at 3 points means that might just be good enough to hold.
Być może mi się kiedyś uda. I będzie to najszczęśliwszy dzień w moim życiu. A jak mi się nie uda, to przynajmniej umrę lowkey szczęśliwy.
Move back bump up to 4.
Bo robiłem w życiu to, co lubię.
That Kai'Sa here, but with the Kai'Sa not means that it might vulnerable to something like another Falling Star on the side of Jim, but it might be a little difficult to now because it's still in the base.
A lubię też wpierdalać. To jest podsumowanie. ZW na 2-3 minutki.
This is a situation where for Jim, even something like a Falling Star on that Kai'Sa isn't that appealing. You really need to be getting these points. The Kai'Sa deck will be getting ahead if you give it enough time, and just getting rid of something like the Kai'Sa compared to playing your own stuff, really pressuring this board, not as appealing as it is in games where you're already ahead and you get to clear out their base.
Yeah, I mean, I think of, like, every time I look at a card and I think about, well, hold on, does this target a card at a battlefield? Does this target a card anywhere? It really does show you that discrepancy of its power level. And I wonder, like, I mean, if yeah, once again, here's another Falling Star. That means we actually can get rid of this Kai'Sa, and I can only imagine that's where it's going to go. There it goes.
Yeah, I mean, if you are Jim here, you kill this Kai'Sa, and you're hoping, okay, maybe J-Dog doesn't have any more accelerate units. Maybe we're just going to trade these 1-point battlefields, and that gives me an opportunity to make a big play later. Tide Turner here, not as impressive as Tide Turnering <laughs> something bigger. You're just moving your 2 might units around, but happy to see it pop back up again.
Yeah, absolutely. I mean, like you said, I mean, just the value. And I think a lot of people have been kind of sleeping on this card because it not just functions as this hidden trick that you can do for the Chaos Domain. It still just functions as a 2-drop as we've seen it. And then it's also a defensive trick. Obviously, we're only protecting a Pouty Poro. Could have been protecting something much larger, but I do love the versatility of that card, and it's so good.
Yeah, J-Dog here with 7 runes, not enough to accelerate something like a Thousand-Tailed Watcher to really get back on even number value. Is J-Dog <laughs> looking like he's going to pass? No, no way here. Has plenty of stuff to do.
Yeah, Void Seeker here. I think, yeah, what do you think? Do you think it's better that it was the Tide Turner there instead of the Pouty Poro now because of the deflect that would have been on the Pouty Poro?
Yeah, I mean, Jim is probably like, oh, well, I guess I should have left that there. It would have cost you a rune. Would that rune matter this game? Hard to tell. It seems like J-Dog has plenty of things going on, and I imagine if there were any time warps in the deck that would need 10 runes, those probably got boarded out at this stage.
Yeah, absolutely. I mean, the games are going so quickly, right? At least when it comes to the board state and spending our runes for power costs, of course. But, I mean, the fact that the Noxus Hopeful, J-Dog chose to retreat it back, keeping it safe, potentially for the double conquer later, but we're only at 5 points. So this is now an opportunity that if Jim, now taking this Reaver's Row, could play some sort of accelerated unit, and I think that's exactly where this accelerated Jinx Demolitionist is coming in, as we're going to get a double discard, one of which being a Scrap Heap. But we also did discard a key card, I think, for a good play, the Ride the Wind.
Right. Well, that Ride the Wind lost a lot of its value. We've had 2 of our Vi's already get removed this game, and this game actually has gone pretty long. A lot of one-scoring turns. Jim being down 2 Vi's and a Ride the Wind and finally playing his champion, the ways he has to finish out this game are dwindling pretty quickly, and he's going to really need to make sure he finds the last few.
Yeah, I think it might actually come down to, do we have the other Vi and another Ride the Wind?
Jim moves in with the Jinx here, which is really interesting. J-Dog passed with 4 runes up.
Yeah.
As Jim, I may be thinking that's a Void Seeker. My Jinx is going to be removed there. But J-Dog just let it go through. J-Dog having, looks like 4 cards in hand. Going through Jim's head, what could those be? Maybe it is things like Stupefy, Smokescreen. Maybe it's another Falling Star. Maybe it's that Thousand-Tailed Watcher. He couldn't play that turn, but it's definitely some of the more slow and clunky cards compared to the really swift removal.
Ła. Dobra.
Oh, and
Co do
The double hide here, I think, is so fun. And I don't know what those cards are.
koszulek worlsowych, to wyglądają tak.
It's going to be a surprise for all of us. And the fact that you're at 6 with a unit at each battlefield, It means that something like double flight,
I są ładne. Ale co więcej, Teemo Worldsowy jest super, jak się nim gra.
but it could also just be like some Teemos or something.
Uwaga. Tak wygląda Teemo Worldsowy.
Jim didn't get runes or this game, they were all gone.
Mega, no, trochę zielony, bo ogólnie komputer mi się odbija.
Play our Jinx, get in, lose 2 runes, hide 2 cards, no mana.
Ale o. Tak wygląda Teemo Worldsowy, ma mega ładny foiling.
What do you have?
A tak wyglądają koszulki Worldsowe.
Your hand's pretty clunky. Let's see it.
Going with a Hextech here, though, and going to be targeting that Pouty Poro versus the Flight Cause, but because one of them was a Ride the Wind, it can secure our Poro by moving it onto that battlefield because Hextech Ray only the battlefield.
Mega fresh. Mają bardzo ładny rewers. Prześliczne są. Są naprawdę ładne. Ale ty, w sumie jak teraz jak patrzę, to nie powychodziły mi. Może się już wyrobiły. Ale na początku był bardzo duży problem, że mi wybijały.
Yeah, this goes back to that fight or flight, when it's hit, becomes a reaction.
Ha. Może już się wyrobiły?
You can respond to those things like Hextech Ray, and that's really, really important in a matchup.
Nie wiem. One, patrz, pokażę ci. Na początku, o. Na początku mnie, patrz.
As we're getting another 2 with a double cycle, a Falling Star coming it would either have to be double triggers on to Yeah, there it is.
Tak je wybijało. Jak się je włoży głęboko, te karty, to mają troszeczkę miejsca u góry,
That's the only way that we're going to remove that right here. But a Fight or Flight doesn't do anything.
a często wychodzą do tego miejsca.
Oh, that is tough. So Jim was really hoping J-Dog's hand there were just accelerate units.
O.
I hope you have Thousand Tail Watcher.
Yeah.
I hope you have Darius. Please don't have a bunch of removal. And it turns out J-Dog's hand was Falling Stars, removal, Hextech Ray.
No. Karty są mega ładne.
Now out of cards, low on runes, just a Pouty Poro, J-Dog at 6.
Nie, naprawdę. Bardzo dużo, bardzo dużo ładnych kart ma.
This looks like it's probably about to be wrapped up here.
Dobra.
Yeah, I mean, there is still some hope, of course. You know, we're Jinx. You know, we get to see some more cards. We're going to get another Chaos Rune and a Fury Rune, but, like, a Cleave does
No i tu też zagram Teemo. Nie ma sensu na razie chyba zmienić deku, ale powiem szczerze.
winning the battlefield. I don't know of a unit that we can play right now to and that's the big problem.
Wróci Alan. Pogramy sobie trochę więcej. Chyba, bo ogólnie od premiery nie grałem prawie w ogóle Kajsą.
To that battlefield. It's the same situation, though, for J-Dog.
Nie grałem prawie w ogóle Kajsą, to chyba trochę sobie mogę pograć tą Kajsą, tak?
To win either.
Warto by było popróbować mocnej talii.
Right, you get to go with the Pouty Poro.
Czy dam link do decklisty? Nie ma problemu.
J-Dog has Electro Yordle. That's only 2 might. Currently only offering a trade.
Czekaj, już ci podeślę.
J-Dog maybe can't win on the following turn, but
Ogólnie jak szukacie topowych talii, to polecam na riftdecks.com, bo tutaj są praktycznie wszystkie największe turnieje.
Jim having all those fighter flights and saving those accelerate units, one of those right now will be back to 2.
Yeah, absolutely. I think this is actually obviously the most tense moment of the match as we are at time.
Zobaczmy. Fury Tournaments. Las Vegas. Kurczę, tego tak nie szuka.
We've gone to turns, but with the score so high, I can only imagine the game will still be ending either not, if not here for some crazy play from Jim.
Dziwnie. Jak to się nazywało? O.
It would, man, I guess it could be Fight or Flight plus Cleave is all I can think of.
Od Prismatica to jest lista. Alan gra! Tak. Czekaj, skończy się gierka, to sprawdzimy sobie standingi, ok? Polaków.
Really, really good.
Jak tylko się gierka skończy, no bo kurde, by the way, bo jakby tematy leciały z lewej do prawej.
Draw about card combo off the top. There it goes, down our turns.
Potem się, jak też na Śląsku, można przychylić kieliszek w jakiejś karczmie.
2 cards card about
No ja powiem tak, ja w ogóle mam plany jeździć po Polsce na turnieje.
gets to play one
Znaczy ja w ogóle ze Śląska jestem, ja na Śląsk zjeżdżam na święta.
Only one of them. Is it the winning one? Is it potentially
I wpadnę do Redraftu czy coś, jak będzie turniej. Z przyjemnością, bo zjeżdżam tam 21 chyba, czy 22 na święta, zostaję do 5 bodajże stycznia, więc na pewno na jakiś turniej postaram się wpaść, jeżeli w okresie tym takim noworocznym, świątecznym będzie turniej.
trying to establish cards on the board? Might here kind of.
Kiedy jak najszybciej. Od początku roku mam turbo dużo czasu.
Oh, we play that Falling Star. Yeah, those two.
Ty, byłem w Basestacku, byłem w Basestacku na prereleasie.
That is a pretty backbreaking thing.
Even if he could, though, could just kill the or just the Yordle.
Się oblałem. Nie, naprawdę, ja chcę na pewno te wszystkie największe miasta zaliczyć.
And that
Wrocław, Rzeszów. O, kurczę, to się...
Wow, how close the end of that game got for Jim.
Aj.
All the way down the double Firefly read, trying to be the play that wins him the game.
Aj. JDOG wygrał. No nic, szkoda. Liczyłem na te Jinx.
But at the end of the day, spells reign supreme.
Ale dobra, uwaga, jest tak, uwaga, sprawdzamy.
Dadogs taking it down. Moving on, he's that was not a 3-1, very much trying to make it into that day two for top 6.
Cypis niestety przegrał, jest jednym z czterech Polaków jest Cypis. Ale uwaga, Urlich. Dobra, piąta runda wystartowała.
But at the end of the day, we got to look at that Jinx.
Urlich ma obecnie 4-0. Urlich jest 4-0.
It was a huge highlight of what that.
Alan, zobaczmy.
Yeah, I thought we saw a lot of one bomb it all Flame Tongue, get the game two, a slow 90-year game with these fire letting him get ahead.
Też 4-0, ale jeżeli ma 113 w piątej rundzie, Alan jest 4-0. I jeszcze mamy czwartego zawodnika, którym jest Irene Seluigi, czy jakoś tak, tak? Seulgi.
Game three,
Też ma 4-0. Dobra, czyli Polacy mają 4-0, 4-0, 4-0, 3-1. Yo!
leaving those units in, hiding those
Kurczę, no fajnie jakby dali na streamie, nie? Polaka jakiegoś.
not spells, just units.
Może się uda.
And then at the end there, very similar thing.
Można ciebie... A można jak się ciebie zauważy po zdjęcie podbić?
Play of the battlefield, because
Tak, bo ja przyzwyczajony też jestem, no bo też jednak trochę się komentowało w tym, w League of Legends.
maybe you can't hold.
Trochę tam rozpoznawalny jestem.
At the end of the day, Kai'Sa has a ton of answers to a ton of things.
Więc wiecie.
Yeah, and that's exactly what we saw it end up being. But I think at the end of the day, I did learn a lesson, Aaron, and that's are for Luke, because I think that game was played incredibly well by Jim.
Czekaj, co ja chciałem? A, na przykład teraz. Patrzcie to.
And I think we're excited to get ready to our next feature match for round 4.
Aha, nie tak. Deal. Na przykład teraz z Yoshim i Leszczą kręcimy dealsy.
But it is one of those things I want to see Jim.
Zobaczcie.
I want.
5 odcinków już leciało.